Tragedii narodu polskiego. Kierowaliśmy się przede wszystkim aspektami wyłącznie artystycznymi, w tym szerokim rozumieniu. Nas po prostu inne sprawy polityczne czy jakieś jeszcze inne nie interesowały. Muszę powiedzieć, że obrady były bardzo dosyć takie z temperaturą, z gorącą temperaturą, bowiem jak Państwo wiecie, Pani już tutaj Monika przedstawiła, jury było międzynarodowe.
Uczyliśmy się, zarówno uczyliśmy się tych poszczególnych projektów, które były robione na najwyższych emocjach. To można wyczuć było z tych prac. Staraliśmy się pogodzić nasze osobiste emocje, każdy z osobna, a wreszcie staraliśmy się nawzajem siebie przekonywać przy pomocy rozmów przy poszczególnych pracach. Czyli
Wiemy na pewno, że jest kilku autorów z Rosji, że są autorzy z krajów bałtyckich, że jest zauważalna liczba prac ze Stanów Zjednoczonych, z Kanady, z Norwegii, z Francji.
Francji. Nagrodę pierwszą otrzymał zespół w składzie Andrzej Sołyga, Dariusz Śmiechowski, Dariusz Komorek. Nagrodę drugą otrzymał zespół Jeremi Królikowski, Krzysztof Ozimek, Mateusz Ozimek, Jan Mazur. Nagrodę trzecią otrzymał Tomasz Tomaszewski.
odczytam Państwu najpierw kryteria, którymi się kierowaliśmy, wybierając pracę. Po pierwsze, stosunek autora, autorów do miejsca naznaczonego tragedią, sakrum powstałego 10 kwietnia 2010 roku.
Po drugie, uwzględnienie każdej osoby jako indywidualnej ofiary katastrofy. Po trzecie, pobudzenie uczestnictwa współczesnego i przyszłego odbiorcy w miejscu pamięci, refleksji i nadziei. Pierwsza nagroda. Za pełne uszanowanie autentyczności miejsca. Za ochronę strefy przynależnej ofiarom. Za powagę układu czasoprzestrzennego, będącego tłem dla różnorodnych emocji przybywających. Uznaliśmy, że przy użyciu środków artystycznych rozwiązano problem zagospodarowania przestrzennego, nie wychodząc poza granicę 400 m2 określonych w warunkach konkursu. Druga nagroda. Za wykorzystanie natury jako ramy sakrum, za pozostawienie inicjatywie żywych form uczczenia zmarłych, za zobowiązanie żywych do kultywowania drzew i pola jako formy odnawiania pamięci o katastrofie. Uwaga jury, wątpliwości budzi naznaczenie kamienia ofiarnego znakiem jednej religii. Trzecia nagroda. Za oznaczenie płytą świątynną strefy zamykającej miejsce tragedii. Za symboliczne uwzględnienie każdej z ofiar. Za emocjonalną wagę symboliki świątyni. Uwaga jury. Przypisanie konkretnych nazwisk ofiar do konkretnych elementów kompozycji sąd konkursowy uznaje za niewłaściwe.
Ja byłam w Smoleńsku dwa razy i kiedy zobaczyłam ten projekt, stwierdziłam, że osoba, która to stworzyła, też musiała w Smoleńsku być. Pierwsze, że wszystko, co tam było do tej pory, zostało uwzględnione. To znaczy sposób, w jaki myśmy obcowali tam z tym wydarzeniem, został jako już część tego sakrum, czyli jest kamień, jest krzyż. Brzoza, w którą samolot uderzył i w której został kawałek skrzydła, to jest to drzewo, które widzimy w miejscu, gdzie ten długi mur się kończy. To znaczy ona jest ochroniona.
przed tym, żeby można było ją dotykać, przyczepiać do niej różne rzeczy, ale nie jest zasłonięta, bo wtedy, kiedy człowiek wyjdzie na tę platformę, może ją w całości zobaczyć. To, co jest dla mnie niesłychanie ważne, że pole, w które upadł samolot, to pole święte, uświęcone i dlatego święte. Jest całkowicie ochronione. Ten mur, który odgradza nas od niego, pozostawia go jakąś tajemnicą. Nawet jeżeli bardzo chcielibyśmy go nawet przewrócić, żeby tam naszą ciekawością, naszymi oczami się jakoś wedrzeć, to nie jest możliwe, a jednocześnie jest możliwe, dlatego że szczeliny, które są zrobione w tym murze, pozwalają nam na to dokładnie, co się dzieje. To znaczy, że usiłujemy wniknąć, szukamy, myślimy, ale to nam się nie udaje, bo tej tajemnicy śmierci pewnie nie przenikniemy nigdy. Jest jeszcze w tych szczelinach to, że ktoś, kto będzie podchodził od długości tego muru, będzie się zbliżał, z każdej szczeliny będzie inna perspektywa, będzie dochodził do tego miejsca i miejsce, gdzie są wyryte na murze nazwiska, to jest miejsce, w którym to się stało, czyli te nazwiska są tam jakby w chwili swojej śmierci. I potem jest platforma, która jest znowu platformą ciszy, tajemnicy. Jednocześnie zależy, jak pracuje wyobraźnia, prawda, i co kto chce zobaczyć. Ale to jest przeżycie przedłużone w czasie, gdzie mnie ten artysta po prostu bierze za rękę i pozwala mi w skupieniu przeżywać jednocześnie, co podkreślam, ochraniając to miejsce. I to jest oczywiście coś, do czego dochodzi się w procesie, że nie wystarczy spojrzenie na ten pomnik i pomyśleć, ach, tylko tyle, prawda? Tam naprawdę jest bardzo dużo zostawione dla przeżywania człowieka.